Tu jest w tym odcinku będzie recenzja dla Smile Schleich. Tak, czyli Klacz Clydesdale 2016. No jest z Tunezji. Już tu nie będzie widać, ale on jest z Tunezji. Ma tutaj kokardkę czerwoną, tutaj też ma trzy. Bardzo ładnie to jest zrobione, tylko że jej wody to nie wiem, ma bardzo dziwny pysk. No, w sumie. Ma też prześwity niestety, jej się tutaj obdarło na nogach. No, ale ma podkowy za to. I strzałki ma naprawdę bardzo fajnie zrobione. No, dymionka też ma fajnie zrobione, no. Tylko ja nie wiem, jakiej jest niestety maści. Jakby ktoś wiedział, to napiszcie mi w komentarzu. No i tak chyba mało silne, no chyba tak. <clears throat> Takie tam łoteczki ma szczoteczki. Takie, których nie widać praktycznie, ale coś tam jest. No, i gdyby tak ją zrecenzjować, to by mogło być... Znaczy, mogłabym ją ocenić, no, nie wiem, na przykład tak 7 na 10. Mi się ono tak niezbyt podoba, ale innym to na pewno się podoba. No, tak się prezentuje. I mam nadzieję, że coś widać. No. To ma spoko zrobione. <clears throat> No. Nie wiem, czy ci się to przydało, ale nie takiego czegoś nie mam recenzjować, ja sama chciałam, ale dobra. I chyba jest w kłusie, albo po prostu sobie tak idzie jakoś. No, to było wszystko. Dzięki za oglądanie i pa pa!